Kolejny filmik z dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Godzina osiemnasta czterdzieści osiem. Koniec żeglugi. Wiatr zdechł. Na Katarynie mi się nie chce pędzić. Rzuciłem kotwicę i stoję sobie na środku zatoki. No dobra, jak nie będzie to na środku, ale kawał drogi od lądu. Tu jest z boku tak naprawdę są płycizny zaraz, więc nikt tędy nie płynie, chyba że z małym zanurzeniem lekkie motorówki. No, za dnia zobaczą kulę. O, jeszcze pod solingiem jest niemiecka flaga i kula. To już trzeci raz kula wystawiona w ciągu tych ostatnich czterech dni, trzech dni. A, dla tych, co nie wiedzą, kula znaczy się stoję na kotwicy. Takie ostrzeżenie, nie podpływać za blisko, ponieważ gdzieś się ciągnie łańcuch kotwiczny. A u mnie... A, żeby tylko nie utopić telefonu. O nie, nie chce mi się iść do przodu. No ale tam jest rzucone pięć metrów łańcucha i cztery do pięciu metrów liny. Łącznie dziesięć metrów zaciągnąłem na silniku. Powinno utrzymać mnie bez problemu, w szczególności, że nic nie wieje. I sprawdziłem sobie przez nockę. Też nic nie będzie wiało. A gdzie stoję? O, proszę bardzo. Dokładnie tu. Oddalę. O, tu macie widok. Tu muszę dopłynąć. E, tu. Na ten cypelek, wiem, paluchem nie pokazywać jeszcze tego. Brudny, no brudny, bo żeglarski. Przed chwilą łańcuch kotwiczny ciągłem, nic, nic dziwnego. No, a teraz tak, jestem tu, a tu jak widać są już płycizny. Więc bezpiecznie, nawet gdyby coś się stało z łańcuchem, puściło, to jest kawał drogi, nie zrzuci mnie. Jeszcze jeden trzy metra to jest dla mnie bezpieczne.
No to taki fajny nocleg. W takim fajnym miejscu. A dlaczego nie? To powiedział, że nie można sobie, no powiedzmy w środku stać. Oczywiście, tak jak wspomniałem, nie stoję w pobliżu żadnego toru wodnego. Ani w bliskiej, ani... Znaczy odległość do toru wodnego, proszę bardzo. O, widzicie? Tutaj idzie tor wodny. A ja jestem, zobaczcie jak daleko. Ponad pół szerokości zalewu, więc bardzo, bardzo daleko. Ojeju. O, to się wyśpię dzisiaj ładnie. Nie, papa mi się drze. Już mi się spać chce. A nie, poglądam sobie coś. Książkę słuchałem cały czas, więc teraz czas na seriale. Poleci dzisiaj dalsza część Voyagera, Star Treka. Po latach wracam znowu do Star Treka. W końcu jestem na statku. Obejrzę Voyagera. No statek nie jest Voyager, ale też po kosmosie nie latam. Choć te błękity wydają się niczym nieboskłon. Zobaczcie, jak tam fajnie. Ładnie, nie? Jaka cisza. Zobaczcie ten, ten kolor tego nieba. Ała, już kom-, ej, no, tu komary, tak daleko od lądu. Hmm, dobra, teraz takim wolnym przejazdem. Dobra, nie zakładam i nie zapinam. Zapinać nie mogę, bo się zamek rozchrzanił, ale nie zakładam przy maszcie etui, dlatego że najzwyczajniej w świecie o siódmej wstanę i mam zamiar wypłynąć. No ale mam nadzieję, że na żaglach. Żeby nie męczyć Kataryny i siebie przede wszystkim. Pięknie, nie? Widzicie to? Naprawdę jest uroczo. Dobra. Na razie. Dobranoc.